Cześć wszystkim, tutaj Tiki i witam Was po przerwie na Robloxie. I dzisiaj zagramy sobie w Dangerous Truck Driving i chodzi w tej grze o to, żeby jechać przez trudny teren z ciężarówką. Więc zacznijmy sobie. Z góry uprzedzam, że niedługo wyjeżdżam, ale jest szansa, że jeszcze nagram coś przed wyjazdem i jak już i następny odcinek pewnie już będzie bez żadnych lagów. Więc jesteśmy już na 500, 600 szpilce? <laughs> Nie wiem. Większość ludzi jedzie bardzo szybko. Nie, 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 nie. Okej, jedziemy. <laughs> Buźka jakaś tutaj jest. Jesteśmy na 1000 szpilce. <laughs> Kocham to, że to są szpilki. Już kiedyś w ogóle w to grałem, ale dawno kiedyś w to grałem i ta gra ma wiele tych nowości. Tutaj mamy wielki pasek, jaką ten odległość przebyliśmy. Hamuj, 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 szybko, szybko, nie. Okej. Tutaj ktoś zablokował nam przejście. Przejedźmy może tutaj bokiem. Tędy. Chłop pisze teraz S. No dobra, zaraz się zrespawnuję. 3, 2, 1. Dobra. Jedziemy. Nie, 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 nie spadaj, nie spadaj. Nie spadaj. Nie, nie możesz spaść. Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Cofnij. Cofnij. Przyspiesz. No nie, widzowie, to się nie uda.
Dobrze, widzowie, jesteśmy już przy tej żółtej buźce. Znowu. I na razie nikt mnie nie zablokował. Jedziemy. Uwaga, czy tutaj znowu będzie ten typ? No, na szczęście nie ma. Jak on wkurzał. Naszym zadaniem jest dojechanie do pierwszego checkpointa, a nie całej drogi. Może będę nagrywał więcej z tej gry i przejdziemy sobie to całe. A nawet jakbyśmy to kiedyś przeszli, to mamy tutaj też tryb hardcore, gdzie nie ma żadnych świateł ani checkpointów. Wow. Tutaj jest wielki zjazd z górki, żeby tylko tutaj się utrzymać. To najważniejsze. Okej. Dobra, tak, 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 tak. Przejeżdżamy, przejeżdżamy, przejeżdżamy. Tak, tak, nie, nie, skręcaj, skręcaj, skręcaj. Nie, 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 nie. Nie masz prawa się przewrócić, rozumiesz? Ani urządnąć. Czekaj, czy tutaj jest unstuck? Czekaj, czekaj. Tak! Tutaj jest unstuck! Mamy jeszcze 3 sztuki takie. Za darmo były. Ale super rzecz. Nie wywal się. Nie wywal się. Nie wywal się. Nie wywal. Dobra, dobra. Tutaj mamy jakiś załamany most. W BeamNG ostatnio sobie pobrałem mapę z takim załamanym mostem. <laughs> Więc już będzie taki odcinek pewnie. Proszę, proszę. Nie, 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 nie. Dawaj, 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 dawaj. Zrób to. Jedź, jedź. Jedź, jedź. Czy to jest to? Nie, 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 nie. I'm stuck. I'm stuck.
Okej, dobra. Mamy ostatnie dwa unstucki, widzowie. Nie, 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 nie. Spadło nam kółko. Nie, nie spadło, nie spadło. Jednak, ale było bardzo blisko. I tutaj jest jakiś zawalony tunel. Widzowie, no. My to robimy przecież. <laughs> Mamy już 5400 szpilek. Szpilek. To mnie śmieszy. Czy tam jest checkpoint? Proszę. Checkpoint at 10 na 10 tysięcy studs? Nie, nie, to się nie uda. Nie, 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 nie. Ja tego nie zrobię. <laughs> Przecież ja tego w życiu nie zrobię. Tylko przypominam o zasubskrybowaniu kanału. Jeżeli wam się ten filmik spodobał, zostawcie lajka. Byłbym bardzo wdzięczny za to, bo ostatnio jeden subskrybent odsubskrybował kanał. Okej, jedziemy dalej. Jedziemy. Mamy jeszcze dwa unstucki. I 7000 szpilek przebyliśmy. Jeszcze 3000 do checkpointa. Uff, uff. Wow, naprawdę ciężko tu jest dla mnie. Bardzo ciężko. Jedź, jedź, jedź. Ups, ups, ups. Ale na szczęście tak nie jest tak ciężko jak na początku, bo tam był taki zjazd z górki. Okej. Tutaj jest załamanie drogi takie. Jeżeli ktoś chciałby sobie zabić czas, to bardzo polecam tą grę. Okej. Dobra. Mamy 8000 szpilek, jeszcze 2000. Nie powiem, że to tylko 2000, ani aż 2000. To w sumie nie jest tak dużo, ani tak mało.
Czemu mi się szpilki cofają? Co jest? Ale i tak jedziemy do przodu. Okej. Jedź. Ta ciężarówka ma w ogóle takie bardzo słabe, lipne hamulce. Okej. Aż mi się żołądek ściska, tak się stresuję. Nie chcę naprawdę stąd spaść. Okej. Szpilki już nam idą do przodu. Nie, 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 nie. Okej. Nie. Taki mały przesmyczek. Nie, nawet mi tak, nie, nawet mi nie mów. Wow, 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 wow. Było blisko, było blisko. Jeszcze jak blisko. Okej, dojedźmy do tego checkpointa, proszę. Dojedźmy tam. 8500 szpilek już za nami. Tutaj to wygląda, jakby to było 100 tysięcy szpilek na całym tym pasku tu. Wow, jak tu trudno się jeździ. Okej, okej, 9000. Jeszcze tysiak. Jeszcze tysiak. Tysiak. Już widać to. Już to widać tam. Przejedź to, przejedź to, przejedź to, przejedź to, przejedź to. Dawaj, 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 dawaj. I'm stuck. Tylko nie za mocno. Okej, okej. Jesteśmy blisko. 300 szpilek tylko. 200. Nie wywal się, proszę cię, nie wywal się. Proszę, tak, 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 tak. You made it to the first checkpoint. Zrobiłeś to do pierwszego checkpointa. Ale więc cel naszego odcinka jest osiągnięty. I dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Jeżeli wam się filmik spodobał, tylko przypominam o lajku i polecam czekać na różne treści na tym kanale. A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczonka.